Like and subscribe! Cześć kochani! Witam Was już w świątecznych vlogach. Jak widzicie, nie widzicie, kupiłam sobie u nas w DM-ie takiego kresnala. Nie wiem, czy dobrze widać, czy nie, ale coś tam widzicie na pewno. Już sobie go zawiesiłam, bo jadę teraz na siłownię, a kupiłam właśnie teraz więc sobie go dałam już. Takiego jeszcze sobie kupiłam, Krasna, ale to Wam pokażę pewnie, wiecie, później, żeby było widać, ale sobie go dam do samochodu, bo zostałam zainspirowana moją koleżanką z pracy. Ona ma właśnie jesień w samochodzie, ma dynię, tak stwierdziłam, że no samochód właśnie nie ozdabiam. No i tak mnie, wiecie, zainspirowała do tego, że właśnie dobry pomysł, nie? Żeby chociaż jakąś, jeden akcent dodać świąteczny w samochodzie, a tego nie robiłam. Więc w tym roku zaczynamy dekorację z samochodu, też w środku bo ja muszę to czuć, ja muszę to widzieć, a nie na zewnątrz. Na zewnątrz to widzą inni ludzie, a ja potrzebuję, żebym to ja jawić. Także sobie na razie krasanek ze mną jest, a tamtego muszę dopiero czaić, gdzie go ułożę. I jadę na tą siłownię Wam powiem, że mi się tak średnio chce jechać. No ale wiem, że po prostu to jest to jest ten moment, kiedy właśnie, że muszę po prostu jechać, bo wiem, że wiem, że jak nie pojadę, to później tak będzie ciągle wiecie, a może jeszcze nie dzisiaj i tak dalej, a może i że następnym razem, a następny razem znowu coś może mi wychodzić, co później, nie? W zeszłym tygodniu nie byłam na siłowni, nie zrobiłam żadnego takiego treningu, albo może zrobiłam jeden, chyba jeden, już nie pamiętam, no i wiecie, i od tego momentu tak słabo, słabo z tym O idę, kochani, do kina na Uwierz Mikołaja 2. Także dzisiaj mamy taki świąteczny dzień, aczkolwiek jest deszczowo, nie, nie zimowo, ale no to nieważne, grunt, że, że wiecie, że już ten klimat powolutku zaczynamy robić. No jestem, czas się ruszać i iść na no sil. jak z deszczem, <laughs> także przyciągnęłam, to zaczęliśmy tego vloga od świątecznie, no i tak się to zaczyna, bo mam nawet dziś prawie, że śnieg, no, jak to można nazwać śniegiem, ale już klimacik jest, oczywiście. Dobra, dobra, komentarza. Idziemy już do kina teraz. Jest godzina 18.23, seans jest o 19:00, więc mam nadzieję, że będą w ogóle bilety, bo się też nie mogę dzwonić do tego kina, no ale, no, no trzymajcie się, żeby było. No dzień dobry, dzień dobry, kochani, witam was już w kolejnym dniu. No, po prostu wam powiem, powiem wam tyle, że udała mi się, pogoda. Nie śnieg, mam śnieg na dekoracje świąteczne. To jest znak, kochani, to jest znak, że dzisiaj to jest ten dzień, kiedy ja muszę udekorować wszystko i prawdopodobnie choinkę też udekoruję, więc zobaczymy, zobaczymy. Siadam, widzicie, trochę, trochę jest biało, nie? I pięknie, słonecznie, tak wiecie, tak jak lubię. Jest taka piękna pogoda, tak słoneczna, właśnie tak jak ja to lubię. Więc się cieszę bardzo. No i włączam sobie coś też w tle oczywiście świątecznego. Także klimacik świąteczny jest na całego, kochani. Tu taki sneak peek, co będę robiła. Taka zapowiedź. Zapowiedź mojego właśnie filmu, kochani. Jak widzicie, pusto w ogóle mam. To muszę poprawić, bo mi to spadawało. No i... No i tyle. Cieszy mnie to. Dzisiaj czuję, czuję ten chyba vibe, także to jest najważniejsze, żeby czuć ten vibe. Nawet się troszeczkę, wiecie, ogarnęłam, żeby jakoś tylko, wiecie, wyglądać. Dzisiaj no nie ubrałam świątecznej bluzeczki, tylko tak sobie ubrałam taką jaką, jaka mi po prostu weszła do rąk, no. A co do filmu jeszcze wczorajszego, bo to myślę, że jeszcze nie powiedziałam wam o tym filmie. Wam powiem, że fajny, fajny był ten film, uwierz mi, bo ja taki, też było dużo emocji, bo były i te pozytywne i troszkę też takie smutniejsze te emocje. Ale ogólnie, no myślę, że naprawdę fajny taki przyjemny film zobaczyć. Brakowało mi troszeczkę, tak wiecie, więcej takich akcentów świątecznych, ale było, ale było fajnie. Więc oczywiście zawsze, zazwyczaj jest tak, że pierwsza część jest najlepsza, no i tak w tym przypadku, jak dla mnie jest, ale, ale druga też jakby nie jest do tyłu, także Wam powiem, że no, że super, że tak się udało mi. No super, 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 że sobie poszłam. A później, właśnie, był ten druga, bo Później, jak wychodziłam, to było pełne kino znowu na ten film. Dobry dom, także Wam powiem, że no, yy, jest bardzo popularny ten film, jak widzę. No, i kochani, że... co Wam powiem? to Wam powiem, że nie wiem, czy nagrałam całkowicie. To ubieranie mojej choinki, więc po prostu będzie to, co, co zobaczycie, no i tyle, nie. Więc, więc tak, chwilę sobie odpocznę. to Resztę zrobię, myślę, że jutro bo pojutrze, także nie dokończę, ale mmm, dzisiaj nie dokończę już, ale przynajmniej mam już też obudowę na telefon sobie zmieniłam. kubki też pozmieniałam, także nawet już kawę sobie pię w niej, także. Już decoration, decoration jest powolutku, już się czuję tak wiecie, fajnie świątecznie, więc jak wrócę dzisiaj z pracy, pewnie sobie zrobię taki wieczór świąteczny z jakimś filmem, więc, więc fajnie, fajnie. Tutaj jeszcze muszę parę pozmieniać, bo tutaj napieprzyłam tego za dużo, więc, więc chyba muszę to pozmieniać. Tutaj, tak dużo tego jest chyba. Tak mi się wydaje, że za dużo, więc no. Więc to zmieniam później, no ale już świątecznie powoli się robi, także ta, ta najważniejsza część zrobiona, bo tutaj gdzie najwięcej siedzę, gdzie najwięcej widzę, to już mam zrobioną. Wiadomo, że coś tam może jeszcze się dołoży, albo tam wiecie, coś tam się może jeszcze wykombinuje, no ale na ten moment właśnie już świątecznie mogę poczuć się. Nie? No widzicie? tutaj mam krasnala i tutaj sobie dałam teraz tego jednak, bo miałam, że dać tam krasnala, ale jednak ciasteczek będzie tutaj sobie siedział na razie, nóżka tak sobie dał. 7 stopni mi pokazało, teraz mi pokazuje minus 6,5. No ale jest konkretny mrozik już. Także kurtka zimowa już wyciągnięta. No, także się zaczyna. bo tutaj już sobie też ubrałam cieplejsze. Także no, jest, ale fajny mrozik, bo jest słoneczko przy tym. Więc ja takim rozlubię. Jak jest, jest zimno, ale jest przynajmniej słońce. I to jest właśnie fajne w tym. No i co, kochani, do pracy. Później mam takie plany, że ja do lekarza po pracy, stwierdziłam, że no, muszę się dopytać, czy ja dalej muszę brać te leki, czy nie. Wiecie, że bym nie chciała brać, więc po prostu zapytam, no i może sobie zrobię jeszcze znowu badania, czy wszystko w porządku, no i taki właśnie w związku z tym mam plany. No, a później jeszcze muszę kupić voucher na urodziny mojej mamie, bo kupujemy, bo ma urodziny już jutro, no i chcemy i po prostu jakiś boczer do jakiegoś sklepu, może rezerwu albo gdzieś tam, wiecie, żeby sobie coś kupiła, może prawie na święta, więc myślę, że taki prezent to jest najlepszy. No, no i torta jeszcze pewnie muszę odebrać, no i tak to właśnie, na razie dzisiaj plany. No i jeszcze, yy, jeszcze jak mi się udaje, jak już będę miała naprawdę, nie mówię, czy będę mieć ochotę, bo nie mam, <laughs> I się siłownię, wiecie. Na ten moment, wiecie, najgorzej mi się wybrać, a potem, jak już jest to tak fajnie, nie? Wszystko. Więc też mam takie plany, że dzisiaj znowu taki bizdej w pracy, no i zobaczymy, czy mi się to uda zrealizować. Super tam jest? To? A? Śniak? No, kochani, jadę, jadę po odkidać sobie jeszcze u siebie w domku. Tutaj już odśnieżone. Teraz jeszcze muszę kolejny dom odśnieżyć, ale spoko, bo ja sobie wolbię włączyć słuchawki. No i sobie tak wiecie, ja przytem coś nadrobię sobie jakieś tam podcasty czy coś. No i sobie po okę podśnieżam, no bo trochę tego śniegu jest, no pewnie to będzie też chwilowe, e znając życie, ale no, fajnie, tak klimatycznie jest, świątecznie. W sumie już można tak poczuć. Nie? Nie <laughs> Czas znowu poruszać się. Dzisiaj aktywność fizyczna będzie konkretna, zwłaszcza trening rąk. No trochę śniegu napadało, patrzcie. Uhuhu. No to co, kochanie? Czas odśnieżać, nie ma wyjścia. Patrzcie, ile śniegu. Idę po łopatę. drugi dzień odśnieżania no i jak widzicie już się zrobię kubka ja cała już obolała no ale, no ale trzeba bo jakby drzwi przyjechały to wiecie, to wolę mieć już miejsce żeby tutaj zaparkował, także no trzeba myśleć o tym także resztę jadę do domciu no i będę odpłatywała teraz kawusia i coś jeszcze do, dokończę dekorację moją bo jeszcze nie dokończyłam i zmachałam się, ale wczoraj prawie 4000, no nie, ponad 4000 jakby kalorii spaliłam, tak mi pokazywało, no i gdzieś około, ile, 20 tysięcy zrobiłam kroków, no, także wczoraj było dobrze, było dobrze. Okej, okay, cała czerwona jestem, co? no ale cóż, tak jak się człowiek rusza no i kochani co, dokończyłam <noise> dokończyłam dekorację jako taką, jeszcze w sumie nie zupełnie bo jeszcze chciałam te plakaty pozmieniać inne zdjęcia zrobić, także jeszcze pewnie zrobię no ale to co chciałam to zrobiłam mniej więcej, chociaż chyba jednak dzisiaj nie miałam aż takiej weny jak myślałam, że mam taka jestem jakby jeszcze wykończona tym odśnieżeniem i tak dalej także dzisiaj no, trochę miałam mniej tego odśnieżania niż wczoraj, bo dobrze, że to zrobiłam wczoraj, nie, no bo dzisiaj by było gorzej więc, więc co, resztę, pasuje mi montować to wszystko. Yy, chcę się jeszcze, wiecie, tak zrelaksować yy, i wypić jeszcze jedną kawę, no a później idę na urodziny do mojej przyjaciółki, takiej, robimy jej niespodziankę, w sumie jej mąż tak wymyślił, no i my się do tego dołączamy. No i taka dzisiaj będzie zabawa z tym. No, ale taka jestem jaka dzisiaj, niewyspana, przebudziłam się też wcześniej. Sreny były dzisiaj, także, także się przebudziłam prosto. No i także no dzisiaj taki może nie energiczny bardzo dzień, ale, ale no spalonych kalorii trochę mam. No nie tak dużo jak ostatnio, ale dobre i to. No i taki mam klimacik już świąteczny, świąteczny, Fajnie co? No, jeszcze sobie właśnie może wybiorę zdjęcia jakieś do, żeby wydrukować i może zalaminuję to, ale nie wiem, czy dzisiaj mam tak szczerze ochotę na to, więc chyba jeszcze... zmienię. I chyba jeszcze po prostu wiecie. Chyba to po prostu niektóre rzeczy dołożę do vlogów i tyle będzie świąteczny. Żeby był dali klimacik świąteczny, to do vlogów mogę dołożyć, nie? Także idę zrobić sobie kawę. Ech, kochanie, dzień dobry, dzień dobry. Więc to, mam samochód do No i pojechałam sobie busem już do pracy wcześniej, tak czy godzinę. No ale w trakcie jak jechałam busem, no to ma mój buzy zadzwonił, że już samochód jest gotowy. No i stwierdziłam, że jeszcze mogę wysiąść tutaj wcześniej. No i tylko po prostu podejść sobie już po ten samochód, także idę. Tak gdzieś 2 km, może 3 tak potrzebuję. Deszczę, jak nie wiem, ale dlatego że idę tak szybko. Nie wiem smyczą, bo jeszcze mam będę miała czas. Do... Tak sobie wiecie jak pojadę do domu. Jeszcze się napije kawki na no spokojnie, także fajnie że tak się udało. A przy okazji sobie przy okazji się porusza, mnie przespaceruję. Oczywiście tam wiecie, dzwoni do mnie. Co się kuzyn tam mówił, że... Bo to mój mechanik to kuzyn, No i mówił mi, że jak ktoś sobie spodjedzie, ale ja stwierdziłem nie, zrobię sobie spacer. No i tak właśnie robię. A już coraz bliżej, także cieszę się bardzo, bo nie będę musiała nikogo, później wieczorem wiecie, yy, no mówić komuś, żeby przyszedł, przyjechał po mnie, albo koleżankę prosić, albo Ubera brać, więc wiecie, słucham sobie podcasta, słucham podcasta o manifestacji, no i idę widzieć śniega pełno.